Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Alan Kwieciński, który, słuchajcie, spóźnił się, ale w zamian na przeprosiny przywiózł mi kawkę.
Smacznej kawusi. No, <laughs> wiadomo co i kogo.
Smacznej kawusi, miłego dnia, słuchajcie.
<laughs> Wzajemnie.
Alan, słuchaj, jutro face to face z Zadymą i porozmawiajmy trochę o Zadymie.
<laughs>
Widziałem, że byliście razem na nagrywkach. Widziałem, że Zadyma dodał story, na które ty później odpowiedziałeś, że on podziękował ci za to, że dałeś mu walkę, tak?
Tak. No tak, no chyba powinien mi podziękować. Fajnie, gdyby sobie za te pieniążki, co zostanie, sobie tą dwójkę wstawił, bo trochę go nie rozumiem, nie? Znaczy nie tylko ja go nie rozumiem, ale ja myślałem, że ja niewyraźnie mówię, ale tam to już przekracza granicę, nie?
To powinna być walka o karnet roczny do logopedy.
<laughs> To na pewno. O, dzień dobry. <laughs>
Słuchaj, Alan, ale to on ci podziękował, bo te story wyglądało tak, że on ci podziękował. To tak było, czy nie? Czy on ma ci podziękować?
No tak, tak. Tak, no znaczy nie, no chyba podziękował, no. Mam nadzieję, że to...
Jak chyba.
No, nie wiem, bo ja już nie wiesz, że mam tyle na głowie i nie rozróżniam tego wszystkiego, wiesz, nie to, że nie mogę się też skupić centralnie na tych rzeczach wszystkich, więc staram się rozdzielić to wszystko, prawda, i skupić się na wszystkich rzeczach.
Aha, okej. No.
Chociaż wiem, że powinien się skupić na walce, bo jest bardzo ciężka, tak więc mam nadzieję, że podziękuję mi na konferencji albo jutro na face to face. <laughs>
No, na pewno Boxdel nie mieszka to zapytać. Słuchaj, powiedz mi, jak ty traktujesz Zadymę, bo ja na konferencji byłem blisko was. On w kilku momentach bardzo mocno cię nazywał, ale ty się nie odpalałeś na niego. Z czego to wynika?
No bo on jest głupi.
Aha.
No on już tyle ciosów zebrał, że tam już tam parę klepek brakuje, nie? Tak więc no, on jest tak, ja już powiedziałem, że on ma łeb jak balon. Chociaż taki kurde mocny balon, z tego względu, że ciężko będzie go przebić, tak?
No, znokautować go to będzie mega ciężko.
Ale no chyba nikt go jeszcze nie znokautował.
Nie wiem, jak się skończyła walka z Balboą, bo on chyba tylko przegrał z Balboą, tak? Na Gromdzie.
Przegrać przegrał, ale chyba tam go nie znokautował, nie?
Chyba nie, no.
No. Tak więc Wiewiór też mówił, że nikt go nie znokautował nigdy.
Tam był ogólnie chyba trzeci knockdown.
No.
No.
U kogo?
U Wiewióra, czy nie?
No nie, tam był ciężki knockout. Tam był...
Bo Wiewiór mówił w wywiadzie ze mną, że to był trzeci knockdown, że on wstawał.
Jak on nie pamięta, jak on nie pamięta. No gdzie?
<laughs>
Nie, gdzie? Jak on nie pamięta, kurde, jak został znokautowany, no to proszę cię, no. Nie pamięta nawet tego, no to tam był ciężki knockout, nie?
Alan, ty myślisz, że ta formuła MMA, on będzie debiutantem, to jest, to optuje za tobą? Bo ty, mi się wydaje, w stójce wiesz, jak to się robi, TP, ale w tym MMA mi się wydaje, że ta głowa u ciebie zawsze coś tam jest nie tak, zawsze coś tam nie gra.
Nie, powiem ci, że tutaj Anzor mnie fajnie nastawia, robimy wszystko pod kątem, mówię, tej walki. No wiadomo, no w stójce się dobrze czuję, tak?
Ale mówię, no w MMA jest całkiem, całkiem inaczej, ale Anzor mnie tutaj zajebiście nastawia. To jest taki trener, przed którym też czuję jakiś respekt, a jeżeli ja czuję przed jakimś trenerem respekt, no to słucham się jego.
Każdy bym czuł respekt przed Anzorem.
Znaczy nie, no ja mimo tego, że znamy się już wiele lat, to czuję przed nim jakiś, nie jakiś, tylko czuję przed nim respekt i tak powinno być chyba, prawda?
No tak, no tak musi być, nie?
Nie, i tak, no mówię, tak musi być i też jakieś takie, nie to, że spoufalanie się, tylko jakieś takie, mimo tego, że też mam jakieś tam stopę koleżeńską z Anzorem, no to mówię, to mam do niego respekt, go bardzo szanuję jako człowieka, jako zawodnika.
No. Ja rozumiem, o czym ty mówisz, bo dużo zawodników ma jako swoich trenerów kumpli i później nie mają takiego bata nad sobą, no nie?
Tak, i tak nie powinno być, tak. A jednak mimo tego, że, no mówię, szanuję w ogóle to, co on mówi i biorę to tak do siebie, prawda?
Mhm. Alan, posłuchaj mnie.
Dlatego też miałem jakieś tam o co odpocząć sobie przez majówkę, zregenerować się, ale jadę tylko do pracy i ja wracam z powrotem.
Bez alkoholu.
Bez, absolutnie. Nie, mówię ci, że teraz w sobotę było ciężko z tego względu, że pojechałem do klubu 200 km w jedną stronę. <laughs> Jacek Balcerzak, ty. <laughs> I ten, pojechałem do klubu w jedną stronę 200 km, gdzie ja przeważnie jak jadę w tyle kilometrów w jedną stronę, to ja chodzę, siedzę sobie w hotelu i odpoczywam, prawda? Wracam po klubu do hotelu i śpię. A tutaj jednak wróciłem z powrotem do domu. Chciałem jak najszybciej do domu wrócić, przespać się i normalnie być na treningu. I tak zresztą było.
Słuchaj, mi się wydaje, że Zadyma trochę nie bierze na poważnie tego pojedynku. To, co on robi na TikToku, to, co on wstawia na swoje media społecznościowe, że otwiera piwo zębami i potem je pije. Ty myślisz, że...
No jeżeli on przez własną głupotę, przez takie otwieranie piwa drugą dwójkę wstawi, to ja mu nie zafunduję już tego, nie? <laughs> Albo jedynkę, no.
Ale nie denerwuje cię to trochę, że widać, że on podchodzi mega lajtowo do tego pojedynku?
No, myśli, że będzie miał łatwo ze mną. Może dlatego.
No tak mi się wydaje, no, że on tak myśli.
Może dlatego, że będzie miał łatwo. No to się przeliczy się i minie się. Zderzy się ze ścianą, może tak powiedzieć.
Myślisz?
Myślę, że tak. Myślę, że jestem... Ja potrzebowałem tak naprawdę 3-4 dni, żeby wejść na te tory i ja już wszedłem na te tory, a jeszcze mam 4 tygodnie prawie.
No właśnie, ale to będzie jego debiut w MMA. Ty myślisz, że on w ogóle wie, co go czeka? Bo to jest zupełnie inna płaszczyzna, to jest inna stójka, to jest inna praca na nogach MMA.
No sądzę, że nie wie. Sądzę, że nie wie. On też jest karateką, tak, kickbokserem, podobno, ale większość walk toczył w boksie.
Mhm.
Jest utytułowanym bokserem. No jeżeli go pierdolnę, bo tak będzie, to znowu ta moja poprzeczka pójdzie wyżej, moje nazwisko gdzieś tam pójdzie wyżej. Mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, że Dam ludziom widowisko na takie, które czekają, na które przychodzą, kupują te bilety. Nie tak jak inni zawodnicy z innych walk.
Jakich?
<laughs> Wiadomo, o kogo chodzi, że przychodzą tylko po pieniądze. Mówię, mam nadzieję, że będzie na takie widowisko jak ostatnio.
Dobra, trzy ostatnie pytania. Ostatnie, jeżeli chodzi o zadymę. Ty myślisz, że jesteś w stanie podjąć z nim rękawice w stójce?
Sądzę, że tak. Sądzę, że tak. Wiadomo, że może nie znokautować, bo ma twardy łeb, ale myślę, mi się wydaje, że na pewno dobrą walkę też tak samo w stójce.
Znokautować? No i dobra, i teraz dwa ostatnie tematy.
Siemanko, cześć.
Denis Załęcki ostatnio zabrał głos. Strzelam, że to o nim mówiłeś pewnie. O tych osobach, które biorą pieniądze. Widział...
Tak, no bo wiesz, no jakby nie było, jaki Denis by nie był, szkoda, że tak zrobił, bo inni zawodnicy, ale sądzę, że on, cześć, cześć, Basiu, sądzę, że on ma pieniądze. No to po co, kurde, wiesz, wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, tak? Tylko ludzie czegoś oczekują, tym bardziej, że to była fajna walka.
No, tak.
Fajna walka z Szpilką i z Tyburskim zapowiadało się na fajną walkę. Jak to się mówi, miały być fajerwerki, a były zimne ognie, jak ja to mówię.
Czy co, uważasz, że zrobił to specjalnie tylko, żeby dostać pieniądze, tak? Bo tam na pewno wypłata była duża.
Nie zaglądam nikomu do kieszeni.
No.
Nie chciałbym, żeby ktoś mi też zaglądał do kieszeni, więc sądzę, że na pewno mało nie dostał. I mówię, że rozczarowanie tylko kibiców. Rozczarowanie tylko kibiców po takiej walce. Znaczy walce.
Ale Gralak jest wielki.
Co?
Jaki wielki, jaki wielki Gralak, co jest?
O, jest wielki?
No.
Proszę cię, kapiszon.
<laughs> Kapiszon. Słuchaj, i ostatnie pytanko.
<laughs> Nie, żartuję.
Ostatnie pytanie. Oglądałem wczoraj wywiad, jak robiłem z moim bratem po konferencji Fame. Powiedziałeś, że do walki z Ferrari nie dojdzie, bo się czegoś dowiedziałeś. Co tam się wydarzyło?
Nie powiem ci, no obiecałem, że nie powiem, więc no, nie powiem.
Tak? Ale to jest taka rzecz, która przekreśla wasz pojedynek, tak?
Sądzę, że tak.
Grubo.
W tym roku na pewno.
Grubo. Dobra. Słuchaj, nie zatrzymuję, idź trenuj.
Dziękuję bardzo.
Trzymaj się.
No i mam nadzieję, że może powiem tak do tego farmazona, bo cały czas kłamie, zresztą już chyba ludzie coraz bardziej się o tym przekonują, że cały czas kłamie. I mam nadzieję, że chociaż raz dotrzyma słowa, tak jak powiedział kiedyś, że zrobi ze mną walkę, ale jednak gdzieś tam się wymiguje od tego cały czas. Bo jak nie w tym roku, to mam nadzieję, że w kolejnym. Ja cały czas czekam.
Też mam nadzieję.
I ile razy też mogę mu rzucać rękawice. Wiesz, nie tylko te środowisko czeka na tą walkę, ale na tą walkę już czeka cała Polska. Już mogę to swobodnie powiedzieć, że na tą walkę czeka cała Polska.
No stary, dymy, jakie będą przy twoim pojedynku z Ferrarim, a ja będę siedział po środku tej konferencji, jak chcę tego, nie?
Wiesz, może też on się obawia tego, jakie mam rzeczy na niego.
Czyli to chodzi o coś, że czego się dowiedziałeś, tak?
Nie wiem, różne rzeczy.
Bo...
No, różne, nie, to chodzi to bardziej z takich, bardziej takich rzeczy z jego strony, że on nie chce tej walki.
Okej.
On nie chce tej walki. To takich rzeczy się bardziej się dowiedziałem, że nie chce po prostu tej walki.
A, że on nie chce.
Tak, że on nie chce tej walki.
No to ciekawe, ciekawe. Dobra, będziemy pytać, będziemy drążyć.
Ale już sądzę, że już po jego stronie. Ja już powiedziałem, że tak jak powiedziałem ci w twoim wywiadzie, że ja idę na wszystkie jego warunki.
Pamiętam, no było.
To czego on jeszcze chce? Powiedział swoje warunki? Poszedłem. Co on jeszcze chce?
Nie wiem, czy wiedziałeś,
Mam mu kurwa kogoś tam wyzywać celowo, czy co?
ja z nim potem nagrywałem wywiad w akademii, to on powiedział, że jeżeli się zgadzasz na wszystkie warunki, to okej, nie?
<laughs> No to mam nadzieję, że dotrzyma. Dotrzyma.
Mamy to na taśmie, trzymajcie się, na razie.
Dziękuję bardzo.